Cześć, mam na imię Liza, mam piętnaście lat. Czy znasz sytuację, w której wszyscy wokół ciebie wierzą w głupie plotki o tobie? Z tego powodu całe twoje życie jest zrujnowane, bez względu na to, co robisz i jak się bronisz. Taka sytuacja mi się właśnie przydarzyła. Wszyscy myślą, że urodziłam. Obejrzyj ten film do końca, a dowiesz się, co wymyślą ludzie, gdy masz laktację w wieku piętnastu lat. Od najmłodszych lat nie dorastałam na wysokość, ale na szerokość. Nie, moi rodzice mnie nie tuczyli, po prostu mam predyspozycję do tycia, do bycia dużą i do słodyczy. Kiedy miałam czternaście lat, mój lekarz zdiagnozował mnie jako otyłą. Zdecydowanie zalecił wysłanie mnie na obóz odchudzający. Ale na obozie wcale nie było zabawnie. Zaczęło się od tego, że byliśmy zmuszeni przejść część drogi do obozu. Ale kiedy w końcu dotarliśmy do niego, okazało się, że to dopiero początek. Bez udogodnień, bez cywilizacji, tylko my, trenerzy i tylko jeden cel – przetrwać. Myślałam, że to obóz odchudzający, a nie więzienie. Boże, dlaczego to miejsce musiało być takie okropne? Ale wkrótce poznałam Zaka. Zak mnie nie opuścił i pomógł mi się podnieść. Udało mi się go lepiej poznać. Okazało się, że pochodzimy z tej samej szkoły. On był półtora roku starszy i wcześniej się nie zauważyliśmy. Czy kiedykolwiek spotkałeś osobę, na którą spojrzałeś i od razu pomyślałeś: oto moja szansa, a ja jej nie przegapię? Zak i ja zaczęliśmy się spotykać. Czas mijał szybko. Moja zmiana się skończyła, a Zak wciąż musiał podjąć kurs, jak zdobyć popularność. Tak się bałam, że o mnie zapomni albo spotka inną dziewczynę, która by mnie przyćmiła. Kiedy wróciłam do domu, zrozumiałam, dlaczego mówią: jeśli chcesz schudnąć, zakochaj się. Prawie przestałam jeść, licząc minuty do naszego spotkania. Minęła wieczność, ale Zak zadzwonił. Zaprosił mnie na randkę. Boże, cholera, wreszcie! Włożyłam najlepszą sukienkę, zrobiłam najlepsze włosy i makijaż. Wszystko dla niego. Poznaliśmy się. W tym czasie jego postawa nieco się wyprostowała, a pewność siebie wzrosła. Ale jak tylko się spotkaliśmy, usłyszeliśmy paskudny, nieprzyjemny śmiech. Byli tam prześladowcy z mojej szkoły. A co, zapomniałam ci o nich wcześniej powiedzieć? Och, ci faceci znęcali się nad moją wagą od szkoły podstawowej. Ale nauczyłam się być twardą i w ogóle nie zwracać na nich uwagi.
Był to jednak prawdziwy test dla Zaka. Mimo że schudłam, w szkole wciąż nazywano mnie grubą. To rozwścieczyło Zaka. Chciał być popularny, a ja rujnowałam wszystko. Aby go zachęcić, postanowiłam podjąć desperacki krok i przejść do bardziej dorosłego etapu związku. Zak unikał mnie w szkole, więc zaczęłam, aż zostaliśmy sami i całowałam go jak dorosły. Potem cały czas się całowaliśmy. Myślałam, że to pomoże poczuć mi się lepiej z powodu popularności Zaka, ale myliłam się. Kiedy zdali sobie sprawę, że nie odpowiadam na zaczepki, napastnicy postanowili zmierzyć się z Zakiem. Śmiali się, co widzisz w tej tłustej sukience? Czy to twoja mała niewolnica seksualna? I Zak skłamał bez mrugnięcia okiem. Tak, to tylko moja seksualna niewolnica. I wszystko się zawaliło. Prześladowcy od teraz mieli szacunek do Zaka. W ten sposób w końcu zrealizował swoje marzenie i stał się popularny. Nie mogłam tego znieść. Zostawiłam go. Zak bał się stracić popularność i powiedział wszystkim, że mnie zostawił po tym, jak przyłapał mnie na oszukiwaniu. Przywykłam do ignorowania drwin, ale nie spodziewałam się tego od Zaka. Tak złamał mi serce. A w domu czekały na mnie wieści. Moja mama zaszła w ciążę. Najwyraźniej, kiedy byłam na obozie, moi rodzice nie marnowali czasu na próżno. Cóż, zaczęłam leniwą rutynę szkoła, dom i szkoła. Aby uszczęśliwić moją mamę, mój ojciec ciągle przynosił do domu różne słodycze. Jak radzisz sobie ze stresem? Zrobiłam to, w czym byłam najlepsza. Kradłam słodycze mojej mamy i przejadałam moje problemy sercowe. Pewnego dnia w szkole jeden z łobuzów powiedział: Hej, Lisa wygląda, jakby była w ciąży przez faceta, z którym zdradzała Zaka. Spójrzcie. I znowu ten Zak. Udało im się znaleźć moje czułe miejsce i zaczęłam zajadać stres, co uczyniło mnie jeszcze grubszą niż wcześniej. Wkrótce wezwano mnie do dyrektora, który zadał pytanie. Lisa, są pogłoski, że jesteś w ciąży, czy to prawda? To było dla mnie jak kropla, która przelała czarę goryczy. Przeszłam na ścisłą dietę z minimalną liczbą kalorii przy maksymalnym obciążeniu. Latem zaczęłam uprawiać sport, tak jak na obozie.
I wkrótce moja mama urodziła moją młodszą siostrę Nancy. Pewnego ranka obudziłam się i zauważyłam, że cała moja koszula nocna jest mokra. Okazało się, że z mojej piersi zaczęło kapać mleko. Podczas wizyty lekarz wykonał kilka testów i zdiagnozowano u mnie zaburzenia równowagi hormonalnej. Moje wzrosty wagi spowodowały, że hormony przestały działać, a to doprowadziło do produkcji mleka w moich piersiach. Leczenie powinno dać rezultaty, ale po długim czasie. Chodziłam z Nancy w parku na spacer i tam przypadkowo wpadłam na grupę łobuzów. A następnego dnia cała szkoła by była przekonana, że to ja mam dziecko. Tym razem dyrektor wezwał całą naszą rodzinę. Słuchał uważnie rodziców, a potem nalegał, aby wezwać całą szkołę na przerwę i wreszcie powstrzymać te plotki. Nadal nie potrafię wyjaśnić, co to się stało. Nancy z jakiegoś powodu chciała do mnie dotrzeć, walcząc, płacząc. Może bała się mikrofonu? A moja mama powiedziała coś w stylu: chcesz jeść? Bądź cierpliwa, twoja matka nakarmi cię w domu. A potem poczułam, jakbym przeciekała. Mleko wylewało się z piersi jak nigdy dotąd. Najwyraźniej było tyle mleka, że poduszki nie mogły sobie z tym poradzić. Powinnam była natychmiast uciec, ale zamiast tego stałam, jak porażona. Ktoś z publiczności, i wiem na pewno kto, krzyknął: mleko lisie płynie, mamy to! Pozwól jej nakarmić córkę! Po prostu nie rób tego przed wszystkimi albo zwymiotujemy. Ale nikt się nie śmiał. Widziałam, jak wszyscy zapadają w niezręczną ciszę, szukając tego, który krzyknął. Dyrektor natychmiast wbiegł na scenę, podziękował mojej mamie i całej mojej rodzinie, Nancy, i oddalił wszystkich uczniów. Odtąd nikt się ze mnie nie śmiał. Najwyraźniej dostali to, czego chcieli. Z powodu tego, co się stało, zdecydowali, że plotka jest prawdziwa. I zdali sobie sprawę, że nie ma powodu do śmiechu, a wręcz przeciwnie, są gotowi pomagać. Wkrótce przywitali mnie dawni przyjaciele Zaka, który bał się pokazać mi swoją twarz. Nie było śladu jego popularności. Został przyćmiony przez samotną matkę, dumną jak lwica, królową tej szkoły. I chociaż wszyscy udawali, że wierzą w oświadczenie mojej mamy, nie było wątpliwości, że to Nancy jest moją córką. Naprawdę próbowałam zmienić ich zdanie. Po tym dyrektor powiedział mi, że pomoże dostać mi się na bardzo prestiżowy uniwersytet. Najwyraźniej wciąż wstydził się tego incydentu na scenie.
Po prostu się poddałam. Ludzie zawsze będą wierzyć w to, w co chcą wierzyć. Nawet najbardziej głupie plotki, które są potwierdzone przez zbiegi okoliczności. A jeśli tak, do diabła z tymi ludźmi i ich plotkami. Mam młodszą siostrę i prestiżowy uniwersytet, do którego mogę się udać. Czy wierzysz w plotki? A jak często w twoim życiu zdarzały się zbiegi okoliczności, które wpływały na opinię innych o tobie? Powiedz nam o tym w komentarzach. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić nowych historii.